Mieszkańców Lubska czekają duże obniżki. Zmniejszają się bowiem opłaty za umieszczanie na wysypisku posegregowanych odpadów z gospodarstw domowych. Jak się dowiedziała nasza reporterka Julia Słomińska, segregacja śmieci, która trwa już drugą dekadę, spowodowała drastyczne obniżenie wywożonych śmieci na teren lubskiego wysypiska.
Proszę powiedzieć, jaki jest stan wysypiska śmieci w Lubsku?
Pani redaktor, jak pani pewnie pamięta, 1 lipca 2013 roku, a to było 15 lat temu, wprowadzili obowiązkową segregację śmieci i różnych odpadów. Przez jakiś czas było dobrze. Nie wszyscy segregowali śmieci, a więc były kary pieniężne, była praca i było za co żyć. A dziś, patrz pani, wszystko posegregowane, prawie w kostki ułożone. To wszystko zabierają do fabryk zajmujących się recyklingiem, a na naszym wysypisku pustki. Jak żyć?
Pracownicy przedsiębiorstwa planują protest przeciwko zamknięciu wysypiska. Czy będzie odpowiedź ze strony lokalnych władz? O to, jak rozwiązać problem lokalnego wysypiska, pytam burmistrza miasta w Lubsku, Martynę Jasińską.
Na terenie nieczynnego wysypiska planujemy wybudowanie kompleksu rozrywkowego dla mieszkańców miasta. Planetarium, pas startowy dla lotniczych taksówek, park zdrojowy oraz tor wyścigowy dla gokartów. Już w przyszłym roku powstanie Muzeum Śmieci i Odpadów. Eksponaty pochodzić będą z wykopalisk archeologicznych na terenie byłego wysypiska w Lubsku. Wszyscy pracownicy będą przekwalifikowani i zatrudnieni w nowym kompleksie rozrywkowym.
Pomysł na realizację tego kompleksu powstał w biurze projektowym pani Klaudii Piasecznej.
Od dawna marzyłam o realizacji takiego pomysłu. Będąc w szkole podstawowej, a nieskromnie powiem, że uczyłam się w lubskim Bojanie. Uczestniczyłam w konkursach o tematyce śmieciowej. Pamiętam taki konkurs. Mądre dzieci segregują śmieci. Brałam w nim udział i nawet zajęłam jakieś miejsce na podium. Dziś po latach cieszę się, że w Lubsku praktycznie nie ma śmieci.
Do naszego Muzeum Śmieci udało się odnaleźć kilka eksponatów pochodzących sprzed 15 lat. Dla Telewizji Lubskiej Julia Słomińska.